Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia. I dzisiaj zapraszam Was na luźną, zupełnie luźną sobotę. Po całym tygodniu szkoły w końcu mam dzień wolnego, a więc pokażę Wam, jak go sobie spędzimy. A więc kto jest ciekawy, zapraszam do oglądania.
Staying in bed, thinking back on us and everything that went wrong. Never said goodbye, think I broke your trust. Should've known this all along. Don't wanna be the one that you're trying to avoid. I'm feeling so confused, why did I act so annoyed? Cause I don't wanna be strangers, baby. The next time when we meet, and oh, it dawned on me. Yeah, yes it did. Not letting you go, 'cause what we had was golden, you gotta know. I was standing on the border, the walls around me kept me safe. I couldn't see that I was shutting you out. I was stuck up and proud, but I'm waking up now. Want you to know that I need you. I'm waking up now. You gotta know that I need you, yeah. Waking up now. I'm a little messed up, but it's time for me to be dropping down my defense. I realize I wasn't there for real, what I did didn't make any sense. How can I get you close? I see why you'd be so cold, but you need to forget everything that I've told you. 'Cause I ain't playing it low-key, baby. I'll bring you right back home. And oh, it dawned on me. Yeah, yes it did. Not letting you go, 'cause what we had was golden, you gotta know. I was standing on the border, the walls around me kept me safe. I couldn't see that.
Pięknie, jest słoneczko, jest naprawdę super. W ogóle na mnie pogoda strasznie oddziaływuje i ja się czuję lepiej, jak jest więcej słońca na przykład. I tak, słuchajcie, natomiast moje włosy totalnie się dzisiaj nie układają, nie chcą się układać, więc proszę nie zwracajcie na nie uwagi. A ja się przebrałam, bo urodził mi się spontaniczny wyjazd. Dlatego, że muszę szybko, dosłownie na sekundę, będzie to taki, wiecie, szybki, szybki wypad po słuchawki, dlatego że urodziła mi się taka potrzeba i potrzebuję na teraz, na już, dlatego muszę pojechać kupić jakieś. Kupię jakie będą, ja nie mam jakichś wymagań, też nie będę ich jakoś ekstremalnie używać do nie wiadomo czego.
Ale urodziła mi się taka potrzeba, a wcześniej jakby swoje zepsułam i jakoś tak się nigdy nie złożyło, żebym sobie kupiła nowe. No i tak, trzeba będzie sobie kupić teraz. Mam nadzieję, że będą jakieś jakby białe, nie chcę czarnych. No i nauszne, bo raczej, raczej takie, nie chcę tych dousznych. Mm, Coś jeszcze. No i z J B L-a fajnie by było, jakby były, dlatego że ja lubię tą e, firmę. Mi moje poprzednie słuchawki się sprawdzały i głośniki. Raczej, raczej lubię po prostu tą firmę. Mm, I to byłoby na tyle, a później jak wrócę, no to pokażę Wam, jakie kupiłam. Powiem, czy mi się sprawdzają. Ja naprawdę nie mam dużych <laughs> wymagań, więc, więc na spokojnie. E, czy się sprawdzają, czy działają i tak dalej. E, a później e, będę wciągnięta w organizację przyjęcia urodzinowego dla mojego taty, dlatego że trzeba tam będzie coś pomóc e, posprzątać, e, coś pewnie mamie w kuchni e, i, i tak. Mm, to tyle. Ja szybko już <laughs> wychodzę, bo e, będę jechała z mamą e, i wrócę do Was później.
Jak głupia w tej weszły.
E, wchodzimy jeszcze do Action.
Donia, ta dziurka to do świecy? Tutaj taka dziurka.
Nie wiem, do czego.
Bo przecież nie na chill out. To jest na chill out, nie? To jest takie do niczego.
Nie wiem, po co to trzymam w ogóle, chyba dla niej.
To kupujemy.
Dla tej typiary. Jak zwykle. Wróciłam e, i słuchajcie, pokażę Wam, jakie sobie kupiłam. W ogóle już sprawdzałam, czy działają i tak dalej. E, kupiłam sobie takie, nie wiem, czy Wam coś to mówi, ale pewnie będą pytania w komentarzach, a więc, e, a więc pokażę. E, tak, spełniają swoją rolę jakby bardzo fajnie. Podobają mi się wszystko fajnie, tak wyglądają same słuchawki, są urocze, bo są białe. I powiem Wam szczerze, że chyba nigdy nie zrobiłam szyb, szybszych zakupów, pewnie też dlatego, że byłam sama i wiecie, weszłam, rzuciłam okiem i, i zapłaciłam i wyszłam. E, także pięć minut max e, i szybko już jestem z powrotem. E, I teraz będę szła pewnie na dół, pomagać rodzicom w tam jakichś porządkach czy, czy, czy w kuchni. I odezwę się do Was już e, później. Patrzcie, moja mama upiekła takie ciasteczko jako tort, bo mój tata nie chciał torta. Mamo, dobre ciasteczko.
No. No, tata nie chciał.
Robisz jakieś mięsko, powiedz, co to jest.
To jest kurczaczek, a tu jest kaszaneczka nadziewana cebulką, a tam jest kar- karkówka i kiełbasa.
A tam jest kaszanka jeszcze. Uuu.
Jakbyś kto nie widział?
Nice, to będziecie jeść, powiesz, że ja nie będę jadła.
Oj, to wydaje ci się.
Ja, ja nie jem takich rzeczy.
Zapachnie fryteczka, karkóweczka, sałateczka.
No frytki bym zjadła.
No właśnie, wydaje się.
Tam jest y, stół przygotowany i mój stary.
Igora to chyba trzeba do domu, nie?
Tudum, tudum. Tatuś mój taki.
I was shutting you out. I'm stuck up in pride, but I'm waking up now.
Zobaczcie, już tak pięknie zachodzi słoneczko. U mnie zawsze po prostu jak y, słońce, wiecie, przychodzi, to świeci cudownie słoneczko. I to i jak zachodzi, i jak wschodzi, także naprawdę cudownie. Uwielbiam słońce. Wychodzę. Wychodzę na spacer, dlatego że siedzę przed komputerem i już mi po prostu siada psycha. Dlatego stwierdziłam, że wyjdziemy sobie na spacer. Tak wygląda e, pogoda, także jest ślicznie. Także ubieram buty i lecę.
Want you to know that I need you. I'm waking up now. You gotta know that I need you. Yeah. I'm waking up now.
Potężne zakupy. Ja mam. A mi się akurat skończyła maskara, a tutaj jest przecenka. Cześć. Wróciłam, a właściwie wróciłyśmy, dlatego że byłam z kuzynką. I po drodze weszliśmy do Rossmana, dlatego że miałam do, mam do kupienia, skończyło mi się to srebro koloidalne, jakby jako tonik do twarzy i do odkażania tego kolczyka. Natomiast jeszcze skończyło mi się do rzęs tusz, maskara. I to tak ekstremalnie skończyła, że tak wyschła, wiecie, że ostatnio nawet wkładałam do wrzątku rano przed szkołą, żeby, żeby móc się <laughs> pomalować. I tak, kupiłam sobie, w ogóle chciałam kupić inną, ale jakoś ostatecznie odłożyłam i włożyłam tą, co zwykle kupiłam. No i tak, zrobiliśmy około trzy i pół kilometra chyba, nie wiem, bo ja tego nie sprawdzałam, ale tak. I teraz wróciłyśmy. Ja sobie zjem na kolację chyba tego, ten kawałek ciasta, co moja mama robiła, bo muszę spróbować. No i później będę robiła paznokcie. Nie mi, tylko właśnie y, mojej kuzynce i będę ściągała kolor i nakładała nowy, uzupełniała. No, także całkiem przyjemna robota.
Want you to know that I need you. Two strikes and you're out, boy. I can't deny it's what's on the line. I'm kicking you out. I won't let you hurt me. Yes, you hurt me before.
Nothing you can say or do will heal the pain in my soul. I never really said it out loud. Don't think we'll ever sort it out. I never really said it out loud. Don't think we'll ever sort it
E, I to by było na tyle, bo jeszcze muszę dla Was zmontować i wrzucić tego e, vloga, a w dodatku zrobić miniaturkę, <laughs> bo jeszcze nie mam. E, ale to tam się ob-, e, obskoczy jakoś. E, I tak. To by było chyba na tyle. Będę musiała się z Wami już pożegnać. E, a więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania. W opisie macie mojego Instagrama i TikToka. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!
All I've learned, it's now confirmed.